Trauma dla mnie i mojego psa, który musiał to dojeść. To jest ogon szczura? Co to jest? Jedzenie śmierci.
Jedzenie śmierdzi.
To brzmi apetycznie. Fast foody. Jak widać po moim wysportowanym ciele, nie mam pojęcia, czym są. Na co dzień żywię się tylko bioorganiczną żywnością. Na dowód nawet mam tartę ze szpinakiem. Ciekawe, czy to zielone się wykluczuje. Uuu, na tym talerzu nic nie ma, ponieważ szpinak jest wykluczowany na zielonym tle. Ale wierzcie lub nie, niektórzy żywią się nimi każdego dnia. Co? Kanapka drwala już jest? Poproszę wszystkie rodzaje. Nic więc dziwnego, że w całym kraju jest bardzo dużo lokali gastronomicznych serwujących potrawy szybkie w konsumpcji i szybkie w przygotowaniu. Takie, których nie da się zepsuć. Jak to jedna gwiazdka? Jak można zepsuć Dzień dobry, witam w kolejnym odcinku najgorszych recenzji z Google Maps.
Fast food?
Już kiedyś robiliśmy coś o restauracjach, ale teraz skoncentrujemy się na tym specyficznym wycinku rynku. Zaczynamy od jednego z najbardziej polskich fast foodów. Od produktu, który niegdyś znajdował się na każdym dworcu P K S, a teraz znajduje się na każdym dworcu P K S, tylko że dworców P K S jest mniej. Ten produkt dzisiaj urósł już do miana prawdziwego street foodu, doczekał się różnych wersji. Świat zapiekanek. Już widzę ten wspaniały produkt. Zapiekanka. Geneza słowa zapiekanka pochodzi od zapieczenia. Do tego dokładamy słowo ganek. Jest to zapieczony ganek. Zapiekanek. Świat zapiekanek mam wrażenie, że jest w każdym mieście, ale tym razem trafiliśmy do Płocka i w tym oto Płocku jest bardzo dużo fast foodów, bo pierwsze co zobaczyłem to M C D, K F C, M A X. To są olbrzymie sieci fast foodów, ale pod ich ciężarem, w ich cieniu o przetrwanie walczy ten mały, fantastyczny punkt Świat Zapiekanek. I jeden przecinek siedem i czterdzieści trzy oceny, więc jeszcze widać, że tutaj te lokalne, wielkie korporacje przytłaczają to miejsce. Tak jest. O tak. To jest... <laughs> To, <laughs> ten opis był nieprecyzyjny, ponieważ to nie jest świat zapiekanek, to jest świat zapiekanek, kebab, zapiekanka, hamburger, kebab, hot dog. Z tego co widzę jest też tortilla, sałatka jakaś. Można powiedzieć, że świat zapiekanek to lokal, który ma w sobie wszystkie inne lokale. Ale czemu ja tyle mówię, a trzeba poczytać recenzję. Duża zapiekanka z mięsem to jakiś ochłap. Bułka spalona. <laughs> Mam wrażenie, że to będzie leitmotiv tego odcinka. Bułka spalona, e, tak jak, nie wiem, koń zwalony. Bułka spalona, coś co przypominało mięso, tyle co kot napłakał. Sos, tylko z nazwy ledwo widoczny na zapiekance, spacja kropka. Pani, która tam sprzedaje, e, siedzi chyba za karę. Nie polecam tego miejsca. Być może świat zapiekanek, jeżeli ktoś siedzi za karę, pomaga społeczeństwu i przyjmuje ludzi na resocjalizacji. Robisz pracę społeczną <laughs> czy coś i myślisz sobie, chcę wrócić do więzienia. Ohyda przez Myślę, że ze względu na traumę gastronomiczną można tymczasowo zatracić znajomość pisowni i gramatyki.
C H?
Ohyda, hamburger z Biedronki. Najgorsze dziadostwo. Bułka również, wszystko. Ten pan zatracił także znajomość interpunkcji. Muszę sam jakby Symultanicznie wrzucać tutaj przecinki. Najgorsze dziadostwo, bułka również. Wszystko chyba odgrzane w mikrofali, bułka gumowata, zero smaku, zero soli, zero sosu. Czekaj, to jak nie ma smaku i nie dali nawet soli, to właśnie jak masz słaby produkt, to dajesz dużo soli, żeby chociaż był smak soli. Kebab rolo, oczywiście paskudny jak reszta, zawinięty surowa tortilla i podgrzany chyba na słońcu, jak świeci. Polecam jeść za karę. Twoje dziecko było niegrzeczne? Świat zapiekanek. Tragedia. Jedzenie prawdziwy śmietnik. Taki jest fast food, tego trochę oczekujemy. Dostałem kebaba z surowym mięsem. No, nie polecam. W niektórych kulturach je się surowe mięso, w Japonii jedzą kurczaka na surowo. Może jest to po prostu taka odmiana kebaba. No ja mówię o kebabie, to miał być świat zapiekanek. Najgorszy kebab w Płocku. Ale to nic dziwnego, bo to jest świat zapiekanek. Pytam się, gdzie jest sanepid? Jedzenie i jedna porażka. Chyba styropian by lepiej smakował. Mocne słowa, wezwanie do sanepidu to w kategorii gastronomicznej najwyższa inwokacja, jaką można chyba zrobić. Mamy wreszcie opinię na temat zapiekanki, czyli tego korowego produktu w świecie zapiekanek. Ta opinia brzmi niedobra. Zapiekanki też odradzam, bułka gumowata, coś co ma przypominać ser i śladowa ilość pieczarek. Zjadłem zapiekankę wiejską, wyglądała dobrze. W smaku bardzo średnia, lekko kwaśna, stary sos, trzy kropki. Teraz mam rewolucję. O kurde, ta zapiekanka generuje prądy społeczne. Cóż można powiedzieć więcej, jedna gwiazdka, nic gorszego mnie już w życiu nie spotka. Jest w tym jakieś pocieszenie, jeżeli chcecie znaleźć się na dnie swojego życia i potem już tylko odbijać się, czuć, że każdy kolejny dzień jest lepszy, może odwiedźcie to miejsce. Trauma dla mnie i mojego psa, który musiał to dojeść. Halo, yy, kto się zajmuje ochroną zwierząt? Halo, instytucja zajmująca się ochroną zwierząt. Przyjeżdżajcie do Płocka. Z Płocka przenosimy się do miejsca mi dość bliskiego. Śląsk, a konkretniej Zabrze. Ponieważ w Zabrzu znajduje się lokal mający ocenę jeden kropka sześć przy zaledwie siedemnastu recenzjach. Nazwa tego lokalu jest moim zdaniem świetna: Lunch Station, czyli stacja lunchu. Miejsce, w którym stacjonujesz, żeby zjeść lunch. Stacja, stacja kosmiczna, Deep Space Nine. Przepraszam, za dużo Star Trek. Lunch Station znajduje się w M jeden. Jest to jedno z pierwszych centrum handlowych na Śląsku, z tego co pamiętam. Lunch Station wygląda dość ciekawie. <laughs> Same produkty wyglądają smakowicie. Co to jest? O nie, to jest jak jakaś taka sztuka, prym, prymity, prymitywizm, nie wiem. <gasps> To jest stacja metra. Genialne. Mamy tak, jedz to co lubisz. Życzymy smacznego i są tutaj pyszne, pyszne jedzonka. Takie y, oczekiwania są, taka jest rzeczywistość. Dostałem stare, twarde pierogi z mięsem bez smaku i ziemniaki z obrzydliwą skorupą. O, ziemniaki w skorupce to akurat są przepyszne, nie wiem o co chodzi. Sprawę chciałem załatwić po cichu, <laughs> co to znaczy?
W jakimś sensie załatwić po cichu. Wyrzucić te produkty po cichu, czy co? Ale kierowniczka lokalu zaczęła się ze mną kłócić i zaprzeczać samej sobie, że jedzenie od czterech godzin leży pod lampami, dlatego tak wygląda. Z łaską wyrzuciła te stare pierogi i przyniosła nowe, dopiero po dalszej ostrej wymianie zdań zwróciła mi pieniądze. Odradzam ten lokal każdemu, a sprawą powinien zająć się sanepid. Czyli nie udało się sprawy załatwić po cichu. Kiełbasa w smaku kwaśna, mimo że wyglądała bardzo zachęcająco. Kwaśna kiełbasa? Nie, nie, to nie może być coś złego. Oprócz tego zamówione klopsiki też nie były pierwszej świeżości. Serwetek brak, na prośbę o serwetki obsługa z łaską je dodała. Kompot z tego wszystkiego był najlepszy. Szkoda, bo naprawdę lubiliśmy tutaj jeść. Czyli miejsce miało pewną historię, coś się popsuło, ale też pamiętajcie, że jak coś się psuje, to może się też poprawić. Tym bardziej, że są tu pewne plusy, bo w tym wszystkim, co było złe, kompot był najlepszy. Jeżeli wyjąć z kontekstu kompot najlepszy, wyciąć te inne słowa, no to mamy recenzję pięciogwiazdkową. Dramat! Krzyki, przekleństwa w stosunku do pozostałych pań. Odechciewa się jeść. Domyślam się, że chodzi o jakieś kłótnie w zespole. No najważniejsze, że odechciało się jeść. Lunch Station spełnia ważną funkcję, pomaga w odchudzaniu. Jeżeli chcesz zachować formę, ograniczyć kalorie, Lunch Station. Jedzenie nieświeże, twarde, wątpliwej jakości, przemielone kilkukrotnie mięso. Zatrucie gwarantowane. Gwarancja zatrucia to jest coś, co w lokalu gastronomicznym jest ciekawą opinią. Ryba sucha i twarda, schabowy tak samo. Po prostu mówiąc wprost, nieświeże. To jest chyba jakaś kpina z klienta. Obiad na dwie osoby kosztował osiemdziesiąt złotych i wszystko poszło do kosza prócz ziemniaków i szparagów, bo tylko to nadawało się do jedzenia. Nie polecam nikomu. Ponownie Lunch Station y, sprawia, że szparagi zjedzone. Byłam dziś, jadłam. Rozbolał mnie bardzo brzuch. Nieświeże. No, brzuch może boleć z wielu powodów, na przykład ze stresu, że zjadłeś coś nieświeżego. Niekoniecznie, że, że to jest nieświeże. Tym bardziej, że następna recenzja jest bardzo pozytywna. Podła, słone i niesmaczne.
Hała. Smaczne, aż rozbolał.
Brzuch nie Lunch Station oceny ma takie jak wygląd jedzenia, jedna gwiazdka, okropne jedzenie. Jeśli więc będziecie w Zabrzu, poszukajcie może innego miejsca, no chyba że chcecie się odchudzić i tylko popatrzeć na jedzenie, a potem je po cichu wyrzucić do kosza. Ach, kiedy widzę tą charakterystyczną planszę z perfekcyjnie wyglądającymi produktami żywnościowymi, bułka z kebabem, tortilla z kebabem, danie kebab, kubełek z kebabem, rollery. Czemu roller, czemu rollery są bez kebaba? Czym się różni danie kebab od kubełek kebab? Że po prostu dostajesz kubełek. Może powinno się nazywać danie talerz. Nie będę wnikał, nie jestem po szkole gastronomicznej, nie znam się na tym. Mogę jedynie powiedzieć, że następne miejsce, któremu się przyjrzymy z fantastycznym, szybkim jedzeniem, można wręcz powiedzieć ekspresowym, nazywa się Jedzenie Ekspres. Ma bardzo ciekawe logo, ponieważ jest tam panorama, nie wiem, Nowego Jorku. Jak frytki akceptuję, od razu rozpoznałem, że są to frytki, nie było problemu. Natomiast to... nie wiem, co to jest.
Padlina? To jest ogon szczura? Co to jest? To jest chyba kebab? Smakowicie! Lokal mieści się w Bielsko-Białej, ma wysoką ocenę cztery przecinek jeden, gdybyśmy przestawili cyfry, bo tak naprawdę ma jeden przecinek cztery. Piękne miejsce, zielona przestrzeń tutaj, przynajmniej na mapie to jest zielone. Sprawdźmy opinię. Porażka. Jeżeli pierwsza recenzja, na którą trafiasz, to jest jedna gwiazdka i słowo porażka, będzie nieźle. dziewiętnaście złotych wyrzucone, ale nie do kosza, nie wiadomo gdzie, gdzieś wyrzucone. Porcje jak dla przedszkolaka. Zdecydowanie nie polecam, chyba że chcesz mieć poczucie porażki i bycia oszukanym. Może na przykład jest ci za dobrze i szukasz lekcji pokory, idziesz do Food Express i masz poczucie porażki w swoim życiu. Okropieństwo, nie polecam. Doskonale rozumiem, że centrum handlowe to nie miejsce, gdzie można smacznie zjeść. Ale dlaczego nie? Na litość boską, kebab z przypadkowo dobraną sałatką i mięsem, które jest tak słone jak ściany w kopalni <laughs> soli w Wieliczce. O wow, cóż za porównanie. Pewnie wielu z nas było w szkole na wycieczce w Wieliczce. Można sobie tego kebaba liznąć i te wspomnienia mogą wrócić. Flashback. Gorzej jak jesteś w Wieliczce, poliżesz ścianę i masz flashback tego kebaba z Food Express. Ludzie cię potrząsają i mówią: obudź się, jesteś w Wieliczce. Napój a la Coca-Cola to zabarwiona kolą woda, czyli dla oszczędności dolewają coli do wody? Nie polecam, nie wrócę, a mój żołądek nie wybaczy mi <laughs> wizyty tam jeszcze bardzo długi czas. O nie. Nie polecam, cztery wykrzykniki, czyli skala wzrasta, jest coraz bardziej dramatycznie. Zagłębiamy się do tej tortilli złego smaku. Mięso i tortilla przypalone, suche i niedobre. Na samym dole pojawiły się trzy kawałki marchewki. Nagroda za zjedzenie całości, marcheweczka. Wybierzcie sobie coś innego. Mięso suche, przypalone, przecinek, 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 kebab napchany kapustą i niczym więcej, mięsa śladowej ilości. Trzy kropki. Na pewno jeden z gorszych w mieście. Sałatka chyba sprzed dwóch tygodni. W mięsie chrząstki, można połamać zęby. Stojąc przy kasie przez pięć minut zorientowałem się, że obaj pracownicy siedzą na zewnątrz, paląc sobie papieroska. No przerwa na papieroska jest ustawowo, no to przecież ja myślicie, że co, jak nagrywam ten odcinek, to mam siedemnaście przerw na papieroska. Gdyby nie ten papierosek, to by to zmontował w jeden dzień, a tak montuję to siedem tygodni. Niestety, ale miałem kilka kawałków surowego mięsa. To jest niedopuszczalne. Znalazłam też w moim kebabie dziwne chrząstki. Jakiś twardy patyczek. Nie wiem co to. Czyżby to mięso było z człowieka? Z martwej kozy leżącej na podłodze kebaba, o czym rozmawialiśmy w jednym z odcinków Headline dwadzieścia cztery. Nie polecam. Większa część to suche frytki. Daleko, daleko, daleko na dole. Daleko na dole. Zimne mięso, Zimne mięso. Trochę sosu i sałatka. No cóż, to miejsce jest kompletnie chore. Mając uczulenie na kilka rzeczy, zapytałem się pani, która tam pracuje, co jest w pudełku czy boksie kebab. Pani chyba znudzona swoją pracą odpowiedziała mi, że to co zawsze. <laughs> No i świetnie. Co się pytasz? Trochę zaufania. To miejsce ma przecież wysokie oceny. Sos czosnkowy o smaku ryby. To brzmi jak jakaś prawdziwa rzecz, gdyby nie to, że ktoś spodziewał się sosu czosnkowego. Polecam, jeśli szukacie dobrego rozwolnienia. W tym podsumujmy Food Express, ekspresowe rozwolnienia. Z jakiegoś powodu przygotowywanie jedzenia w trybie ekspresowym okazało się niezbyt dobrym pomysłem. Sprawdźmy więc, czy następny przykład będzie lepszy. Jest nim Grill Bar Kropka. Podoba mi się, że to jest takie koncepcyjnie, ta kropka jest w nazwie. Krupówki to chyba jest takie miejsce, gdzie stężenie turystów jest czasem tak duże, że poziom zawsze się ktoś tam trafi, że wejdzie do twojego lokalu. Z wyglądu... <laughs> O kurwa, co to jest? O, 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 to wygląda jak... Źle to wygląda. Mamy takie strzałki zapiekanki, gofry, lody. Te strzałki w ogóle jakby wskazują kolejność jedzenia, że tu zjesz smacznie, zdrowo i niedrogo. Spacja, wykrzyknik. I idzie taki chłop z ciupagą. jeden cztery sześćdziesiąt trzy recenzja. Tak delikatne opinie jak najgorsze jedzenie, jakie w życiu trafiłem w restauracji, a ceny z kosmosu. Dzięki temu dowiedziałem się, że nawet kiełbasę można spier... Placek, tragedia. Dewolaj suchy. Daję dwa za dobre piwo z butelki. <laughs> No jakby zepsuć piwo z butelki, to by był naprawdę wyczyn. Placek w smaku, jak i wyglądzie przypominał te gotowe z proszku. Mięso okropne, a sos jest tragiczny. Całość wygląda, jakby przygotowało to pięcioletnie dziecko. No, ktoś ma bardzo uzdolnione dzieci, bo ja w wieku pięciu lat, no nie wiem, czym coś takiego zrobił. Bardzo słabe jedzenie. Kotlet to sama panierka z czymś dziwnym w środku. Co może być w panierce? Eee... Kotlet? Surówki tyle, co kot napłakał, nie polecam. Nie tylko kotlet jest w tym lokalu przepyszny. Ktoś napisał, jadłam tu najgorsze gofry na świecie. Były suche, jakby stare. No, może po prostu były stare, może po prostu leżały w szafie i czekały, aż ktoś je zamówi. No, smutne gofry w szafie, pomyślcie o tym, trochę, trochę empatii. Nic dziwnego, skoro gotowe gofry wyciągała pani sprzedawczyni spod lady i kładła je na brudnej gofrownicy, po to, by je podgrzać. Tłumaczyła się, że jest tak, by było szybciej i żeby klienci nie czekali. Okropne jedzenie i drogie, obsługa niemiła, bez szacunku, nie polecam. Toaleta obskurna, płatna dwa złote nawet dla klientów? Co? Czy to jest legalne? Dać ludziom coś, co powoduje problemy żołądkowe i powiedzieć im jeszcze, że muszą zapłacić? Zaraz, zaraz. Serwujesz niedobre jedzenie, które może wywołać problemy żołądkowe i każesz klientowi płacić za toaletę, kiedy one wystąpią? Genialny biznes. Chcę zostać inwestorem. Zróbmy z tego sieć w restauracji. Rozpocznę od tego, iż nie zdarza mi się pisać opinii, tym bardziej będąc wciąż w lokalu. Obsługa pracująca w grill barze jest poniżej jakiejkolwiek krytyki. Opryskliwe, chamskie, przeklinające na znajdujące się wewnątrz klientów. Jedzenie również pozostawia wiele do życzenia, jest odgrzewane i mało smaczne. Toaleta dla klientów dodatkowo płatna. Był to jedyny lokal z wolnym miejscem w Krupówkach. Wiem już dlaczego. Nie polecam. Jedzenie słabe, mięso śmierdzi, ziemniaki stare, choć już są młode.
W sensie, że na rynku są młode ziemniaki, to tu obiad za dwadzieścia złotych w Zakopanem jest bardzo tani, ale jakość taka, że jakbym nie miała co dać psu, to by była ostatnie jedzenie, jakie bym mógł dać mu. Ta recenzja jest trochę nieskładna. Nawet jedna gwiazdka to za dużo. Jedzenie śmierdzi.
Jedzenie śmierdzi.
Nie, to, to nie, to nie, to brzmi apetycznie. Po prostu tragedia omijać to miejsce bardzo szerokim łukiem. Najlepiej, słuchajcie, jak wjeżdżacie do Zakopanego, żeby ominąć Grill Bar, to jedziecie tutaj przez Wielka Krokiew, Dolina Białego, Dolina Narodowe Sanktuarium, Blachówka i tutaj proszę do Słodyczki. Może tu się zatrzymajcie. Co to za miejsce, Słodyczki? Piękna nazwa. Chociaż jedzenie fast foodów może być niezdrowe, to od czasu do czasu jak sobie wrzucisz coś z tych klasycznych produktów, nic złego ci się nie stanie. Nawet lekarze zalecają, że od czasu do czasu warto sobie jebnąć kepsa. Pod warunkiem, że lokal, do którego idziesz, jest po prostu dobry. Czy można dodać coś więcej? Zapraszam do Grill Bar. Kropka. Chcecie zobaczyć Bongo Bar jako bonus? Warszawa, Miejski Ogród Zoologiczny. Pierś z dodatkami, ludzie sami ocenią. <laughs> Gofry to jakaś paranoja.